Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś o tym, jak Donald Tusk zamknął Jarosława Kaczyńskiego. Szef PiSu boi się teraz odezwać z kolejnymi propozycjami, ponieważ Platforma, Koalicja Obywatelska będzie zgłaszać te projekty, aby zostały wdrożone natychmiast. Po tym, jak Kaczyński myślał, że przełamie spadające sondaże swojej partii i obiecał osiemset plus od pierwszego stycznia na każde dziecko, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Tusk powiedział: sprawdzam, i Koalicja Obywatelska złożyła w Sejmie projekt, aby wprowadzić go od pierwszego czerwca. Kaczyńskiemu i jego towarzystwu przysłowiowe szczęki opadły, dlatego że na takie zagranie nie była przygotowana propaganda PiSu. Oni byli przygotowani na narrację. Koalicja Obywatelska jak wygra wybory, to wam nic nie da, zabierze wam pięćset plus. Tymczasem okazuje się, że Tusk i jego zaplecze chce dać osiemset plus, ale już od razu. Kaczyński opowiada o jakichś wyliczeniach, jakichś planach. Prawda jest taka, że w czerwcu zeszłego roku publicznie twierdził, że nie ma pieniędzy w Polsce na siedemset plus, na waloryzację tego świadczenia, dlatego że byłoby to działanie proinflacyjne. Prawda jest taka, że Kaczyński jest gotów rozdać wszystko, zrobić wszystko, co jest niedobre, nieodpowiedzialne, byleby tylko uniknąć oddania władzy. On się panicznie boi rozliczenia. Chce po prostu umrzeć jako dyktator Polski. To jest dla niego priorytet, aby nie odebrano mu władzy i nie rozliczano go nawet przez chwilę. No oczywiście ta chwila by potrwała dłużej, ale były takie momenty, były takie plany, o których mówił Ryszard Terlecki, jego prawa ręka, wicemarszałek Sejmu, że jeżeli nawet stracimy władzę, to szybko ją odzyskamy. No, nawet w PiSie, w PiS nie wierzą w te, w te zapowiedzi, dlatego że tuż po stracie władzy nastąpi po prostu utrata wszystkich aktywów PiS, które dzisiaj decydują, że wciąż zachowują relatywnie wysoką pozycję w sondażach. Nie tak, nie tak wysoką, jak pokazują, ale wysoką. Jest to przede wszystkim aparat propagandy i dezinformacji, głównie za pośrednictwem państwowego nadawcy T V P. Więc Kaczyński teraz nie wie, co ma zrobić. Ich w tej chwili cały sztab wyborczy PiSu musi myśleć o zmianie taktyki. Co prawda Tusk jest trochę atakowany, ale jak powiedział Jastrząb, jeżeli chodzi o gospodarkę, doktor Bogusław Grabowski, były członek Rady Polityki Pieniężnej, w tych wyborach po prostu nie chodzi o stabilność finansów publicznych, nie chodzi o programy socjalne. To są wybory, w których będziemy decydować, czy będziemy wciąż mieli demokrację. Jeżeli demokracja przegra, czyli PiS będzie dalej sprawdzał, sprawował władzę, to będziemy mieli na pewno zrujnowane finanse publiczne. To jest wypowiedź właśnie Bogusława Grabowskiego. To są wybory, które, tutaj ja zacytuję w całości. Chcę powiedzieć niektórym ekonomistom, niektórym bardzo znanym, że te wybory, które będą jesienią, to nie są wybory o stabilność finansów publicznych ani o programy socjalne, to są wybory o demokrację. Czy będziemy mieli dalej demokratyczną Polskę, czy autorytarną. To są wybory o praworządność, o wolne media, o prawa człowieka i prawa niektórych mniejszości. I teraz, drodzy Państwo, tutaj nie wolno rozliczać, rozliczanie Donalda Tuska, że idzie po prostu w populizm i przyjmuje licytację Jarosława Kaczyńskiego i PiSu. Tak trzeba po prostu. W innym wypadku Kaczyński wygrałby jako ten, który daje. Ludzie nie do końca jeszcze rozumieją, wszyscy, no to widać po poparciu, że ono jest wyraźnie słabsze, ale ludzie zaczęli łączyć to, że jest inflacja, że to jest normalnie inflacja Kaczyńskiego, a nie jakaś tam Putin inflacja, jak próbuje przekonywać PiS i Kaczyński. Natomiast wciąż jest duża grupa osób, która łyka tą narrację. Zabawne jest i smutne, że te osiemset plus na pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie wynosiło tak naprawdę w sile nabywczej około czterysta złotych z dwa tysiące piętnastego roku. Tak bardzo PiS zabiera nam pieniądze, tak bardzo Kaczyński i jego polityka prowadzi do zubożenia Polaków. Dlatego, że jeżeli ktokolwiek miał jakieś oszczędności w bankach zwykle, bo tak te oszczędności Polaków nie są duże, to jest kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych. To nie są pieniądze, które można jakoś bezpiecznie ulokować. Nie każdy miał przeświadczenie, które miał pan Mateusz Morawiecki, że należy inwestować w obligacje zabezpieczające kraj przed inflacją, szczególnie, że rząd zapewniał, rząd Mateusza Morawieckiego zapewniał, że inflacja nie będzie duża, że będzie wynosiła trzy cztery punkty procentowe. Jednak sam pan premier wykorzystał wiedzę, którą posiadał i on sobie zainwestował w obligacje, które chronią jego oszczędności od inflacji. W tej sytuacji nie było ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków posiadających jakiekolwiek oszczędności i oni stracili pieniądze. Te pieniądze zabrał im właśnie Jarosław Kaczyński z Mateuszem Morawieckim i Adamem Glapińskim. To jest tak zwany podatek inflacyjny. On polega właśnie na tym, że się wywłaszcza ludzi, drodzy Państwo, Wywłaszcza się ludzi z posiadanych już pieniędzy. Dlatego inflacja jest jednym z najgorszych podatków nakładanych na społeczeństwo, bo jest podatkiem nakładanym bez zgody parlamentu i bez takiego otwartego przyznania się do tego, że zabieramy wam pieniądze. Co więcej, inflacja zniechęca ludzi do oszczędzania. Krótkoterminowo może to powodować jakieś zyski, ale długoterminowo, drodzy Państwo, powoduje to po prostu straty. To jest sytuacja, drodzy Państwo, która jest, no nie jest sytuacją, która zachęca ludzi do oszczędzania, która, a to z oszczędności biorą się, drodzy Państwo, z, tak naprawdę bierze się wzrost gospodarczy. Wzrost gospodarczy nie bierze się z konsumpcji, wzrost gospodarczy nie bierze się z tego, że Polacy wydają coraz więcej. Wzrost się bierze wtedy, kiedy oszczędzają pieniądze i inwestują w gospodarkę, inwestują w przedsięwzięcia biznesowe. Tymczasem w ciągu ostatnich ośmiu lat, wbrew zapowiedziom PiSu, który obiecywał, że poziom inwestycji w Polsce sięgnie dwudziestu pięciu procent, to z prawie dwudziestu jeden procent, który odpowiadał średniej europejskiej w dwa tysiące piętnastym roku, wylądowaliśmy na ponad szesnastu procentach, czyli wyraźny spadek w przeciągu ośmiu lat. Ta tendencja wciąż nie została zatrzymana i nie zostanie, dlatego że to, co robi ta polityka gospodarcza, która jest polityką, drodzy Państwo, bardzo, ale to bardzo niefajną, czyli taką nie budującą zaufania wśród przedsiębiorców. Przedsiębiorcy się boją. Oni nie wiedzą, czy zaraz Kaczyński nie wyskoczy z nowym podatkiem, takim jak Polski Ład, czy po prostu nie znacjonalizuje, czy znowu nie podniesie obciążeń przedsiębiorców w jakiś kolejny sposób. Mamy do czynienia z bardzo złym rządem, któremu przedsiębiorcy po prostu nie ufają. Kaczyński zresztą, ja przypominam, to jest ten szef partii, który od wielu, wielu lat mówi, że nie zna się na gospodarce. I to jest, powiedzmy Państwu tak uczciwie, te jego rządy dowiodły, że nie kłamał, no nie zna się na gospodarce. Mamy więc sytuację taką, w której on po prostu wykonuje polityczne kroki. Zgodnie z informacjami medialnymi decyzję o osiemset plus podjął Kaczyński sam, nie mając pełnej zgody zaplecza, które uważało, że jest to fatalna decyzja, ponieważ wzmocni to impuls inflacyjny. My mamy w tej chwili oficjalną inflację na poziomie około czternastu procent. To oznacza, nie jest tak, jak oni mówią, że inflacja spada. Nie, drodzy Państwo, po prostu ceny rosną wolniej, ale jest to wciąż wzrost gigantyczny.
Od jesieni zeszłego roku rząd PiS przyhamował tak zwany druk pieniądza, bo to stąd się wzięła inflacja. Inflacja nie bierze się stąd, że ktoś gdzieś podniósł ceny surowców i to jest tylko i wyłącznie wtedy pewien impuls, to nie jest tak, że to się przekłada. To się, w Polsce inflacja wzięła się z tego tytułu, że Narodowy Bank Polski do spółki z Morawieckim przeprowadził operację niezgodną z prawem, czyli przestępstwo, złamał konstytucję i rząd PiS zadłużył się na około sto pięćdziesiąt miliardów złotych w Narodowym Banku Polskim, a Narodowy Bank Polski po prostu wydrukował te pieniądze, to jest takie kolokwialne, on je po prostu stworzył jako cyfrowy zapis i wyrzucił na rynek. Doszło do sytuacji, w której liczba towarów nowych na rynku pojawiła się o trzy i pół procent więcej, a liczba pieniędzy w rękach ludzi trzydzieści pięć procent większa. I to musiało po prostu skoczyć, oznaczyć skokową inflację. Dość powiedzieć, że dziś mamy ceny surowców niższe niż przed wojną, ceny surowców y, takich jak ropa i y, ceny na stacjach benzynowych są znacznie wyższe, dlatego że y, to nie jest żadna Putin inflacja, to jest inflacja Kaczyńskiego, inflacja Morawieckiego, inflacja Glapińskiego. No i teraz, drodzy Państwo, pytanie, co zrobi z tym całym y, problemem Jarosław Kaczyński. Na razie wygląda, że są sparaliżowani, nie mają pomysłu na kampanię wyborczą, nie wiedzą, co mogą jeszcze obiecać. Było gdzieś tam w planach, że mogliby nawet powiedzieć tysiąc plus, a natomiast co dzisiaj jest warte ich osiemset plus, jeżeli nie chcą tego osiemset plus wprowadzić od razu, jakim dał możliwość Donald Tusk. No, widać po prostu, oni mają też taki pomysł, drodzy Państwo, że jak będą musieli stworzyć koalicyjny rząd, to powiedzą, że no niestety nie mogą uchwalić osiemset plus, ponieważ nie zebrali wystarczającej liczby głosów i poparcia i dlatego tego nie będzie. Muszą poczekać, aż będą rządzili sami. Takie głosy też tam się kręcą po Nowogrodzkiej, jak się potem wymigać z tego, no bo jak już będą mieli przy władzy, gdyby byli, gdyby obronili władzę, też nie chcieliby, żeby im ta cała władza jak najszybciej zbankrutowała. Szanowni Państwo, jeżeli ten materiał o tym, że Kaczyński jest zapędzony przez Tuska do koziego rogu, że nie mają w tej chwili jasnej polityki, jasnego, bo oni w ogóle nie mają żadnego programu. To też jest taka, drodzy Państwo, uwaga, że jedynym programem PiSu to był kult jednostki Lecha Kaczyńskiego i tak naprawdę rozdawanie kasy z budżetu zamiast obniżania podatków, bo to był jedyny pomysł ich, że bierzemy pieniądze od ludzi i im oddajemy jako prezent od rządu. Miarkowe, jako że rząd PiS daje i próbowanie przekonywania, że rząd PiS ma jakieś własne pieniądze. I dzisiaj oni mają gigantyczny problem, no bo skoro rząd PiS miał pieniądze, dlaczego rząd PiS przestał mieć pieniądze, dlaczego przestał dawać? Dlaczego te pieniądze, które daje, nie wystarczają tak naprawdę na wiele? No bo nie wystarczają, bo jest drożyzna. Jeżeli ten materiał się Wam podobał, to proszę o subskrypcję kanału i udostępnianie go jak najszerzej. Ja pozwolę sobie polecić Państwu Historię bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. To jest magazyn e, inny niż magazyn, większość magazynów historycznych, ponieważ staramy się pisać tutaj rzeczy takie nie hura patriotyczne, tylko prawdziwe, jak na przykład o tym, że powstania narodowe były przyczyną tego, że Polska wybijała się na niepodległość dłużej, że powstania takie jak listopadowe, styczniowe, wcześniej powstanie kościuszkowskie, tudzież Konfederacja Barska z lat tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa, która doprowadziła do pierwszego polskiego rozbioru, że to wszystko były rzeczy, które szkodziły polskiej sprawie, a nie pomagały, dlatego że nie organizuje się bijatyk w sytuacji, w której wszystko wskazuje na to, że je przegrasz. No, o powstaniu warszawskim, największej zbrodni na narodzie polskim nie wspominając, no, ponad ćwierć miliona ludzi zgładzonych, zabitych, a wszystko w imprezie, którą zorganizowało polskie państwo podziemne, łącznie ze zniszczoną stolicą, i do tej pory brak jest w podręcznikach jasnego, oczywistego potwierdzenia, że decyzja o wybuchu i prowadzeniu powstania, bo przecież można je było poddać, tak jak poddano, poddano powstanie na Pradze Warszawskiej po czterech dniach, prowadzenie tego powstania było po prostu zbrodnią na ludności cywilnej, zbrodnią na Polakach. Pięć największych kłamstw w historii Polski. Jedno z tych kłamstw właśnie opowiedziałem, to jest o tym, że dzięki powstaniom Polska odzyskiwała niepodległość. Jest wręcz przeciwnie. Było to bardzo złe i w ogóle niechrześcijańskie, dlatego że ofiary, składanie ofiar z ludzi w szczytnym nawet celu nie jest chrześcijańskim działaniem. A tym właśnie była między innymi powstanie warszawskie. E, Oprócz tego Tajna Armia Putina to jest materiał nie o Wagnerowcach, tylko wychodząc od Wagnerowców, e, którzy właśnie się chwalą, że zdobyli Bachmut na, na Ukrainie, e, czyli ta armia, że są pierwszą prywatną armią, która pokonała armię e, państwową, zorganizowaną i e, uzbrajaną przez państwa Zachodu. A tutaj jest opowieść po prostu, wychodząc od Wagnerowców, jak najemnicy, zachodni najemnicy odgrywali wielką rolę w budowaniu rosyjskiego, moskiewskiego imperium od szesnastego wieku. Było to naprawdę, drodzy Państwo, duże wydarzenie. Oprócz tego w numerze jest wiele ciekawych tekstów, jak chociażby historia tego, że Związek Sowiecki produkował i sprzedawał narkotyki. Są również materiały o, o, o dziejach kryptografii w historii świata. Niebezpieczne związki B M W z Hitlerem. To jest materiał o tym, jak rodzina, która była właścicielem koncernu B M W, dorobiła się podczas rządów nazistów w Niemczech. Tajna, hi-, tajna his-, historia B M W właśnie w his-, w historii bez cenzury. Ja, drodzy Państwo, zapraszam też na portal Wieści dwadzieścia cztery. Koniecznie tam Państwo wpadajcie do nas. Tam jest Drodzy Państwo, lista ponad tysiąca afer, które PiS miał ponad, od ponad od dwa tysiące piętnastego roku. Oczywiście to nie jest pełna i kompletna lista afer, ponieważ to są tylko te afery, które ujrzały światło dzienne. Warto tam wejść do nas na Wieści dwadzieścia cztery i udostępnić, bo to są te afery, kolportaż tych afer bardzo mocno obniża poparcie PiSu. A ja ze swojej strony chciałbym Państwu po raz kolejny podziękować za wsparcie, którego mi udzieliliście w procesach, które na mnie spadają, które są absurdalne, jak chociażby proces, którego finał będzie w najbliższych dniach. Finał, w którym jestem sądzony karnie za to, że powiedziałem Cezaremu Gmyzowi, aby nie kolportował antysemickich obrazków, plakatów Żydzi wszy. I tylko, drodzy Państwo, w Polski, państwie polskim znaleźli sędziego, który uznaje, że wezwanie do skasowania plakatu Żydzi wszy i niekolportowania antysemickich treści jest przestępstwem. Drodzy Państwo, skandaliczny wyrok, wyrok, który już jest głośny na arenie międzynarodowej, a będzie bardziej. Zobaczymy, drodzy Państwo, czy w polskim, czy w polskich sądach będą zapadać wyroki, które no inaczej, drodzy Państwo, no powiem tak, profesor Wojciech Sadurski nazwał go delikatnie mówiąc skandalicznym, a organizacja żydowska, która napisała do sądu, jedna z największych organizacji, Helping Hand Coalition, nazwała go po prostu państwowym antysemityzmem. No i trudno się tutaj nie zgodzić. Więcej, drodzy Państwo, na ten temat opowiem w tygodniu, ale jeszcze raz bardzo dziękuję za wsparcie.